Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, która nietypowo odbywa się, proszę Państwa, w siedzibie Powiatowego Centrum Animacji Społecznej. Przypomnę, że jest to taka wyjątkowa jednostka kultury, która podlega pod Starostwo Powiatowe i jest naszą wizytówką, można powiedzieć ambasadorem tego wszystkiego dobrego, co się tutaj właśnie dzieje. Przez ostatnie tygodnie i miesiące Powiatowe Centrum Animacji Społecznej jest pełne sukcesów, sukcesów dzieci i młodzieży. Nie byłoby tych sukcesów, gdyby nie wspaniała praca, tutaj począwszy od członka zarządu powiatu tomaszowskiego pani Elżbiety Łojszczyk, która na co dzień w pełnym tego słowa znaczeniu współpracuje z panią dyrektor Dorotą Ignasiak, ale proszę Państwa, to jest piękna, wspaniała praca wszystkich pracowników Powiatowego Centrum Animacji Społecznej. O tym wszystkim w dalszej części opowie pani dyrektor. Konkretnie rzecz biorąc, kto jaką pracę wkłada właśnie w przygotowanie dzieci, młodzieży, ale też i osób starszych, żeby takie sukcesy były, żeby to, co widzimy na co dzień i jest związane z tą instytucją, no, przede wszystkim budziło nasz uśmiech, zadowolenie, a tych, proszę Państwa, głosów jest bardzo dużo. Chcieliśmy się tutaj wspólnie pochwalić tymi wynikami, przede wszystkim dzieci i młodzieży. Serdecznie gratuluję wszystkim wyróżnionym. Dziękuję Wam za tą wspaniałą pracę na rzecz Powiatowego Centrum Animacji Społecznej. Dziękuję wszystkim osobom, które mają tutaj swój udział. A to jest praca naprawdę wielu osób. Nie tylko zarządu powiatu, nie tylko dyrekcji, ale przede wszystkim bardzo dziękuję instruktorom, tym, którzy na co dzień starają się jak najlepiej przygotować dzieci, naszą młodzież, ale z tego, co oczywiście wiemy, również i seniorów, którzy chcą być aktywni i dzięki tej jednostce po prostu aktywni są. Gratulujemy jeszcze raz tych sukcesów i proszę Państwa, w najbliższych dniach, tygodniach będziemy mówić o tych wszystkich kwestiach związanych również z pozyskaniem środków zewnętrznych, czyli o tej skuteczności, jeśli chodzi o złożone wnioski przez Powiatowe Centrum Animacji Społecznej, bo to jest bardzo ważne, że można pozyskiwać środki zewnętrzne, które dają możliwość rozwoju tej placówki, dają możliwość zakupu nowego sprzętu i w ten sposób ta jakość, można powiedzieć, tych wszystkich kwestii związanych z działalnością Powiatowego Centrum Animacji Społecznej będzie na coraz wyższym poziomie. Serdecznie dziękuję tomaszowskim mediom, bardzo Państwu serdecznie dziękuję, że zechcieliście tutaj przyjść, żeby móc przekazać Te bardzo ważne, istotne informacje związane z dziećmi i młodzieżą z terenu zarówno miasta Tomaszowa, jak i całego powiatu tomaszowskiego. Wspólnie chcemy cieszyć się z tych sukcesów, chcemy, żeby to, co jest dedykowane w ramach tej instytucji dla wszystkich mieszkańców powiatu tomaszowskiego, no właśnie można było przekuwać na konkretne sukcesy i żebyśmy razem, tak jak się spotykamy przy różnego rodzaju uroczystościach, uśmiechali się i mogli powiedzieć tak, to są dobrze wykorzystane pieniądze, ta praca tutaj przynosi określone efekty. Dziękuję bardzo Państwu.